Ozdoby upiększają fryzurę panny młodej. Edyta Sypniewska. Ślubne uczesanie i użyte ozdoby głowy są dopełnieniem wyglądu panny młodej w jednym z najważniejszych dni jej życia, kiedy zawiera przysięgę małżeńską i uczestniczy w odbywających się uroczystościach ślubnych. Powinny podkreślać jej urodę, pasować do sukni ślubnej i makijażu, a przy tym być trwałe i niepowtarzalne. Poniżej podpowiemy Wam, co zrobić, aby spełnić te wymagania i oczarować przyszłego męża oraz gości weselnych. Wybierając fryzurę ślubną nie można kierować się tylko modą i obowiązującymi trendami. Przede wszystkim należy wybrać fryzurę, w której przez cały czas będziecie się czuły komfortowo. Możecie przeglądać katalogi lub strony internetowe, wskazując na najbardziej odpowiednie uczesania. Warto też skorzystać z komputerowego dobierania fryzur w salonie fryzjerskim lub na specjalnych stronach internetowych. Kiedy odbierzecie suknię ślubną, umówcie się na próbne uczesanie u fryzjera lub stylisty. Profesjonaliście łatwiej będzie dobrać konkretną fryzurę, jeżeli pozna całą kreację, a raz z nią wasze preferencje. Na pewno warto zarezerwować odpowiednie terminy co najmniej kilka tygodni przed ślubem. Kształt twarzy i figura. Ważne jest, aby rodzaj uczesania dopasować do kształtu twarzy oraz typu figury. W ten sposób możecie eksponować urodę, tuszując jednocześnie ewentualne niedoskonałości. Twarz długa i szczupła dobrze prezentuje się w krótkich, odpowiednio cieniowanych fryzurach, które nadają włosom puszystości. Odpowiednia też będzie fryzura z przedziałkiem, grzywką lub z lokami. Panie o twarzy okrągłej źle wyglądają w loczkach lub włosach zaczesanych do tyłu, dobrze natomiast w tak zwanych fryzurkach na pazia. Długie proste włosy również wyszczuplają twarz i ukrywają zaokrąglone policzki. Buzia kanciasta wymaga włosów dłuższych strzyżonych warstwowo, a lekkie loki i fale łagodzą ostre rysy. Wiele pań o tym typie urody decyduje się na fryzury z pazurkami oraz ukośne i wycieniowane grzywki. Natomiast twarz trójkątna może być ozdabiana grzywkami i falami. Pasują do niej włosy półdługie i wycieniowane, proste lub kręcone, z przedziałkiem na boku lub zaczesane za jedno ucho. Należy unikać odkrytego czoła, końskiego ogona i wysokiego koka. Szczupłe, niskie narzeczone z reguły zakładają małe, delikatne ozdoby, natomiast te wysokie mogą założyć większe, bardziej zdobione dodatki. Do wyboru, do koloru panny młode do wyboru mają fryzury kręcone i proste, długie i krótkie, nowoczesne i romantyczne. Obok najbardziej popularnych koków coraz częściej spotyka się uczesania proste, podpięcia, nieład artystyczny i loki, z wpiętymi kwiatuszkami, ozdobami lub bez niczego.
Koki najbardziej pasują osobom o okrągłej buzi, natomiast włosy lekko pofalowane i fantazyjnie rozpuszczone sprawdzają się przy delikatnych rysach twarzy. Często wybieranym uczesaniem jest częściowe podpięcie włosów, podczas gdy cała reszta swobodnie opada na ramiona. Koki świetnie sprawdzają się przy welonach. Dodatkowo można w nie wpleść piękne ozdoby dopasowane kolorem i fasonem do sukni. Obok koków klasycznych spotykane są koki w tak zwanym nieładzie. Wybrany kok można też po prostu dopiąć, możliwości są praktycznie nieograniczone. Biżuteria i ozdoby włosów. Do każdej fryzury ślubnej można dodać różnego rodzaju biżuterię i dekoracje, które ją upiększą. Tutaj również należy pamiętać, aby pasowały one do wybranej sukni, na przykład do sukni w kolorze innej niż biały dobieramy ozdobę w odpowiednim odcieniu, beżowy do beżowego i tak dalej. Do włosów kręconych wystarczy jedna, intensywna ozdoba, natomiast jeżeli biżuteria na szyi jest duża, we włosy wystarczy wpiąć skromny stroik. Do klasycznego koka można wpiąć jeden duży kwiat, a do krótkich włosów wystarczy lżejsza ozdoba, na przykład spinki. Do koka często dopina się też różnego rodzaju plecionki i warkocze. Układając krótkie włosy do ślubu można użyć romantycznych kwiatów, piórek czy diademów. Pasują one zresztą do włosów różnej długości, podobnie jak wstążki i koronki. Zamiast welonu można użyć kapelusza ozdobionego kwiatami i tiulem. Pięknie wyglądają wplecione we włosy kwiaty. Mogą być takie same, jak te w bukiecie ślubnym. Pakiety ślubne. Panna młoda przynajmniej na 2 miesiące przed ślubem powinna zgłosić się do zakładu fryzjerskiego, który zaoferuje jej pakiet ślubny dla włosów. Obejmuje on najczęściej zabiegi regenerujące włosy, podcięcie końcówek, farbowanie, fryzurę próbną i ślubną. Często w pakiecie jest usługa strzyżenia pana młodego. Jego obowiązuje jedynie zasada dobrego wyglądu. No i oczywiście dopasowania stylu i wyglądu do panny młodej. Koszt uczesania panny młodej jest zależny od rangi zakładu fryzjerskiego, wybranej fryzury i długości włosów. Średnio należy przeznaczyć kwotę od 50 zł do 200 zł. Profesjonalnie wykonana fryzura będzie efektowna, trwała i lekka, a nie ciężka od lakieru do włosów i pianek. Dzień ślubu będzie na pewno wyjątkowy, a trwałą pamiątką po nim na długie lata pozostaną fotografie. Ważne jest, aby prezentować się okazale i w stroju, i we fryzurze. Suknia i fryzura ślubna. Jako komplet o fryzurze należy myśleć już na etapie wyboru sukni ślubnej, ponieważ ich dopasowanie jest bardzo istotne.
Uczesanie jest elementem uzupełniającym kreację ślubną, a nieodpowiedniość włosów do sukni powoduje widoczny dysonans. Oto kilka pomocnych wskazówek. Do bogato zdobionego, romantycznego stroju pasują klasycznie upięte lub rozpuszczone włosy, do nowoczesnych sukien pasują nowatorskie uczesania. Włosy mogą być rozpuszczone lub roztrzepane, jeżeli suknia ma mnóstwo dodatków. Ozdoby włosów powinny być stonowane do sukni ślubnej z dużym dekoltem. Odpowiednie są delikatne i miękkie fale opadające na odsłonięte ramiona. Przy małym dekolcie można wziąć pod uwagę nietypowe, oryginalne koki oraz upięcia. Większe dekoracje włosów lepiej współgrają z szerokimi sukniami. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.